Prawdę powiedziałem.
Stwórz dom jak ze snów z Dulux Ambiance Ceramic. Odkryj niezwykłą moc farby ceramicznej. Niech przestrzeń rozkwita głębią kolorów i zachwyca długotrwałym efektem. Twój wymarzony dom dzięki Dulux Ambiance Ceramic.
Wielki powrót wyczekiwanej promocji Shell. Teraz już nie tylko we wtorki i czwartki, ale codziennie od godziny 14 do 18. Paliwa premium Shell V-Power 95 i Shell V-Power Diesel w cenie paliw podstawowych. Poczuj różnicę i zatankuj paliwa, które czyszczą aż do 100% kluczowych części silnika. Ciesz się wyjątkową jakością Shell V-Power. Codziennie, tylko na oznaczonych stacjach Shell. Z akcji promocyjnej wyłączone jest paliwo Shell V-Power Racing. Szczegóły w regulaminie i na shell.pl.
Smakosze ci ludzie potrzebują do szczęścia tylu zajęć. Na szczęście my koty potrzebujemy tylko bogatej gamy gourmet. Wyśmienite musy, mini fileciki w sosie i revelations. Czego chcieć więcej? Tego potrzebujemy wszyscy. Codzienna rozkosz to nieskończona różnorodność gourmet. Purina. Przygotuj się na pełnię przyjemności z gourmet. Weź udział w loterii i graj o nagrody natychmiastowe i 30 tysięcy złotych. Więcej na loteriagourmet.pl.
Mam! Najmodniejsze lody tego lata.
Wow. Rzeczywiście najmodniejsze.
Mówiłem.
Moda na lody tylko w Żabce. Lody Magnum za 7,50 przy zakupie dwóch sztuk. Żabka. Uwolnij swój czas.
Kaufland jest fresh, fresh w Kauflandzie. Witaminowa jest moc.
Drodzy klienci, dziękujemy Wam za zaufanie. Ponownie otrzymaliśmy laur klienta w kategorii świeże owoce i warzywa, świeża lada i pieczywo. W Kauflandzie polskie pomidory malinowe tylko 6,99 za kilogram. A mango sztuka jedynie 3,99. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Wifon łączy pokolenia.
Ładnie pachniesz.
To Ewa Chodakowska.
Odkryj moją kolekcję super trwałych zapachów. Ja już mam ulubione. A ty?
Tylko w Rossmannie.
Czujesz, kochana? Nowe z Rossmanna.
Od poniedziałku z aplikacją Lidl Plus. Ćwiartki kurczaka tylko 4,99 za kilogram. Ręczniki papierowe Floralis, drugi tańszy produkt 50% taniej. Lody z nadzieniem Bongelati 900 ml, 35% taniej przy zakupie dwóch.
Maretti są obficie przyprawione z jednej strony, a skoro smak odczuwamy językiem, to pojawia się pytanie, jak chcesz je zjeść? Przyprawami do góry, wtedy smak jest łagodniejszy, czy w dół dla większej intensywności? A teraz spróbuj nowych bruschette Maretti, cheddar i śmietana. Dwie strony smaku, obie świetne.
Odkryj nowe Carte d'Or Pistachio Delight. Aksamitne lody pistacjowo-waniliowe z sosem i kawałkami pistacji. Smak, któremu nie można się oprzeć. Spróbuj także nowych lodów Carte d'Or, inspirowanych koktajlem Raspberry Spritz. Jak deser, to tylko z Carte d'Or.
Hej! Małe rzeczy też mogą dawać dużo radości. A nawet bardzo dużo. Bo teraz w IKEA akcesoria o wartości minimum 30 zł są dostępne ze zniżką 15%. IKEA. Lepiej pomyślany dom.
Kiedy czas działa na Twoją korzyść, z nowym Axe przyciągaj zapachem na dłużej.
Mam plan! Złote misie Haribo! Czuję jabłko! I truskawkę! Sprawdzę roboty! Niamciu, kocham tę robotę.
Haribo smak radości dla dzieci i dorosłych.
Zaczęłam od salonu koleżanki.
Ale ładnie.
A stamtąd prosto do jej domku na wsi i do szkoły po drugiej stronie drogi. Beckers, malowanie nabiera kolorów.
Plamoodporne farby Beckers Designer Color, rekomendowane przez Polskie Towarzystwo Alergologiczne.
Uwielbiam te chwile, gdy jesteśmy razem. I mam swój wyjątkowy sposób, by było ich jeszcze więcej. Lody Grycan. Na śmietance, pełne ręcznie selekcjonowanych, chrupiących bakali, kawałków szlachetnej, intensywnej w smaku czekolady i aksamitnego sosu karmelowego. To wszystko sprawia, że smakują doskonale. Lody, które łączą.
Grycan, niezapomniany smak, tradycyjnie.
Pewni swego. Wszystko robią po swojemu. Mogę dopasować ratę do siebie.
Weź pożyczkę w Alior Banku i spłacaj ją elastycznie.
Rzeczywista roczna stopa oprocentowania 9,38%. Alior Bank.
Gdy alergeny próbują przejąć kontrolę nad Twoim życiem, wywołując dokuczliwe objawy, sięgnij po Clatrę Allergy i trzymaj objawy alergii pod kontrolą. Clatra Allergy to pierwszy lek bez recepty zawierający bilastynę, nowoczesną substancję, która szybko redukuje objawy alergii, katar, łzawiące oczy czy pokrzywkę. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Clatra Allergy. Alergia pod kontrolą.
Nowa odsłona słynnego Łowcy Androidów.
Te stare modele psują nam opinię. Mają zniknąć? Skasujesz wszystko.
Pewne tajemnice wychodzą na jaw.
Od początku wiedziałam, że jesteś wyjątkowy. Nie widziałeś własnego dziecka? Czasem, kiedy kogoś kochasz, lepiej być obcym.
Thriller nagrodzony dwoma Oscarami. Ryan Gosling, Harrison Ford. Blade Runner 2049. W środę o 22 w Polsacie Film 2. Charyzmatyczny naukowiec.
Jestem geniuszem.
Tajne badania.
Stało się coś niezwykłego? Wybacz przepisy.
Wynalazek, który daje niewidzialność.
Zostaniesz królikiem? Oszalałeś?
Tylko co, jeśli sprawy wymkną się spod kontroli?
Zostaw go, draniu.
Co byś zrobił, gdyby nikt nie mógł cię zobaczyć?
Nawet nie wiesz, jakie to fajne. Władza, wolność.
Człowiek widmo. W czwartek o 22 w Polsacie Film 2. Gdy dwóch kumpli z wojska wchodzi w posiadanie mnóstwa brudnej gotówki, Rodzi się pomysł na biznes.
Ile kasy? Mała knajpka dla okolicznych chłopaków.
Interes świetnie idzie.
Chłopy walą do nich jak do kościoła.
A ilu dziennie?
Z dwie setki.
Ale pojawiają się też problemy.
Nam tego nie potrzeba.
Ale chłopom potrzeba.
I ludzie, z którymi nie ma żartów.
Ochrona by wam się przydała.
Gwiazdorska obsada. Wtorek, w sobotę o 22.